Kasia z Turdus Concept zaproponowała mi współpracę, collab, cross, jak zwał, tak zwał. Na jedno wychodzi, że zdecydowałyśmy się narysować dla siebie pracę i zrobić redraw, czyli przerysować ją po swojemu. Coś a la Draw this in your style. Tyle, że ta praca konkretnie jest dedykowana drugiej osobie. A tematem, na jakim się skoncentrowałyśmy, była postać fantasy. Ja dla Kasi narysowałam łuczniczkę, którą nazwałam Arnika. Jakoś tak fantasy mi się bardzo skojarzyło z łucznictwem. Zresztą ostatnio <laughs> miałam ochotę narysować właśnie łucznika jakiegoś. Pozbierałam kilka zdjęć już na Pinterestie i akurat trafiło na Kasię. A Kasia dla mnie przysłała właśnie taką pracę, jak widzicie. Jest to rusałka, duszek kwiatowy na żubrze, koniu, kucyku, jakimś stworze fantastycznym. Kasia nie opisała tej postaci, więc ciężko mi jest tutaj powiedzieć, ale tak domyślam się, co to może być. Bardzo mi się kojarzy z żubrem, a jednocześnie z kucykiem. W zasadzie moja wersja trochę bardziej chyba z kucykiem, bo ma krótsze nogi. Natomiast to, co ja tutaj mogę zinterpretować, to to, że jest to chyba jakiś taki ognisty rumak, bo na uszach czy grzywa, czy na końcu ogona, ta sierść, te włosy bardzo mi się kojarzą z takimi ognikami i właśnie w ten sposób to starałam się też narysować u siebie. Tak jak ja interpretuję jej pracę, tak ja starałam się przedstawić i szczerze powiedziawszy jestem bardzo ciekawa, jak ona zinterpretowała moją pracę i moją postać i co jej wyjdzie, ale już niedługo się dowiem. Tak w ogóle to jeżeli nie znacie Turdus Concept, to na dole w opisie zostawię Wam link do ich Instagramu. Można tam zajrzeć. Kasia opisuje różne techniki rysowania i malowania, sposoby wykorzystania różnych mediów i warto zajrzeć też na jej blog, bo fajnie pisze i różnych ciekawych rzeczy można się też dowiedzieć. Kiedy wyciągnęłam pracę Kasi z koperty, to szczerze powiedziawszy zamarłam. Z jednej strony praca jest fantastyczna, po prostu, no fantastyczna, bo jest temat fantastyczny, ale nie, jest po prostu świetna, bardzo mi się podoba. A z drugiej strony ja to mam przerysować i sobie myślę, no to ładnie, czy ja podołam temu zadaniu? Czy mi się uda? Tutaj jest stworzenie czteronożne do narysowania, a ja zazwyczaj rysuję postacie dziewczyny, chociaż ostatnio <laughs> robię sobie wyzwania i zaczynam rysować całe postacie, ale to rzadko, jednak tak trzymam się tej swojej strefy komfortu. No, a Kasia postawiła mnie przed wyzwaniem takim nie tylko narysowania całej postaci, ale jeszcze do tego czworonożne stworzenie musi być i jeździec na nim. Czy sobie poradziłam? Czy mi się udało, to ocencie sami. W komentarzach mi napiszcie, czy podołałam temu wyzwaniu. Myślę, że <laughs> Jakoś sobie poradziłam. Wygląda to na czteronożne stworzenie, koniec końców. Ale to właśnie jest fajne w tych wyzwaniach różnych tego typu. Nie tylko draw this in your style, ale właśnie takie, jak my tutaj z Kasią robimy, że wymyślamy sobie temat i przesyłamy do siebie pracę. Nie wiemy, co będzie na tej pracy. Wiemy tylko, jaki jest zakres tego, co mamy narysować, jaka jest tematyka. A tematyka jest dosyć szeroka, bo postać fantasy to naprawdę można by wymyślić, kolejny raz powtarzam, <laughs> ogranicza nas tylko wyobraźnia. Także myślę, że i tak byłyśmy dla siebie łagodne w postaciach, które do siebie wysłałyśmy, bo można było naprawdę dobrze poszaleć. Niemniej jednak, jak na moje umiejętności, to Kasiu, bardzo Ci dziękuję za to wyzwanie. <laughs> Bardzo się jednocześnie dobrze bawiłam i swego rodzaju namęczyłam, bo wyjść z tej swojej strefy komfortu i narysować to, co mi tutaj Kasia wysłała. Zdecydowałam się wykorzystać tutaj markery alkoholowe, bo jest to jedno z mediów, które lubię, którym dobrze mi się rysuje, maluje, koloruje, a jednocześnie jedno z tych mediów, które muszę jeszcze poznać i udoskonalić moje umiejętności w tym. No i znowu się czegoś nowego nauczyłam. Lubię kłaść dużo warstw. Lubię, jak się te kolory łączą i jak przechodzą, czyli blendują się. Lubię te delikatne przejścia. Ale też nauczyłam się nowej rzeczy, że trzeba jednak czasem poczekać. Wiem, to nie jest żadna nowość, ale dla mnie jest to nowość, się nauczyłam akurat. Trzeba poczekać, trzeba czasem na sucho potem dodać coś, zupełnie to inaczej wygląda. Nawet tą kolejną warstwę, która ma stanowić cień, lepiej czasem dodać jednak na sucho, a nie na mokro. Trzeba też uważać, żeby nie przepchnąć tego pigmentu, bo <laughs> jednak te markery alkoholowe też lubią sobie przepychać. W zależności od tego, czy użyję jasny marker na ciemny, to on zaczyna też inaczej się zachowywać, prawie jak blender, wypycha i robi takie zacieki. Jasny marker też lubi jasny kolor. Lubi też ściągać pigment z ciemnego nałożonego. Czasem lepiej jest położyć odwrotnie. Mieszanie tych kolorów to też jest sztuczka. Też różnie to wychodzi. Uczę się tego, wiem, że też różne papiery, ale słuchajcie, co odkryłam, co jest bardzo ważne i to nie tylko przy markerach alkoholowych, ale też warto na to zwrócić uwagę przy akwarelach. Jak robimy szkic, to dobrze jest zmazywać go jednak gumką chlebową i to delikatnie czasem można faktycznie nią potrzeć, bo zazwyczaj się roluje nią, ale można też potrzeć i ona nie narusza warstwy takiej tej wierzchniej papieru. Bo jak się weźmie twardszą gumkę, to ona zdziera nie tylko ołówek, bądź też kredkę, którą używamy, ale ona też drze troszeczkę tą warstwę wierzchnią tego papieru, niby niezauważalnie. Ale ja już właśnie zobaczyłam to, że jak na tym papierze do markerów alkoholowych zetrę ołówek gumką twardą, to te markery mi się bardziej rozpływają po tej kartce, bardziej się rozchodzą niż jak zetrę gumką chlebową. Także jest to taka sztuczka, którą warto zapamiętać i sprawdźcie u siebie, czy też macie takie odczucia, czy też to zauważacie, że jest inaczej, jak się zetrze gumką zwykłą, a gumką chlebową. Podzielcie się tym swoimi spostrzeżeniami. Warto się wymieniać takimi informacjami. Na sam koniec tej pracy, nie wszystko nagrałam, ale w zasadzie większość widzicie, jak ta praca była tworzona. Natomiast na sam koniec jeszcze pociągnęłam obrys, jak zazwyczaj to robię przy markerach alkoholowych. Jeszcze raz poprawiłam obrys, zrobiłam też grubszym cienkopisem i zdecydowałam się jeszcze dodać tło. Wspominałam już Wam, że nauczyłam się tego, że tło dużo zmienia i warto jest dodać. Nie chciałam za mocno ingerować w tą pracę, ale brakowało mi tego tła, tak sobie wymyśliłam, zresztą to ma być moim stylem, <laughs> tak, także zrobiłam takie delikatne tło. Powiedzcie, czy Wam się podoba, czy nie, jak widzicie tą pracę z tłem, bez tła i w ogóle, czy takie wyzwanie Wam się podoba i chętnie oglądacie takie rzeczy. Czy chcielibyście też sami wziąć udział w takim wyzwaniu przerysowywania czyjejś pracy? Myślę, że to jest też dobra szkoła. Można się czegoś nauczyć, czy w stylu, czy w zmuszeniu siebie do spróbowania czegoś nowego, czego normalnie byśmy nie spróbowali do rysunku. Także dajcie znać na dole w komentarzach, jak Wam się podobało. Zajrzyjcie do Kasi na Turdus Concept na Instagramie i jak zwykle, jeżeli Wam się podobało, to zostawcie jakiś znak po sobie. Zawsze miło widzieć, że się podoba i że chcecie rozmawiać ze mną. Jeżeli jesteście nowi, to z tej strony możecie zasubskrybować, bądź jak zaglądacie raz na jakiś czas, to też warto zasubskrybować. A tutaj możecie zobaczyć inne moje filmy, bądź też playlisty i widzimy się za tydzień w piątek o 16:00. Pa!